Zdumiewa mnie w dzisiejszej Ewangelii ta determinacja ludzi, którzy szukają Jezusa. Oni doskonale potrafią logicznie rozpoznać, gdzie Jezus może być, które łodzie opuściły brzeg. Widać w nich taką determinację, chęć spotkania Jezusa Chrystusa, ale wiemy, że jest to wywołane tym, że jedli chleb dosyta, doświadczyli dobroci, doświadczyli obfitości. Przypomina mi to trochę jak yy, są obecne dzieci w kościele, kiedy są prezenty, kiedy jest Mikołaj, e, wtedy no, jakoś da radę zorganizować i, i być w kościele, e, nie ma żadnych innych przeciwności. A kiedy są jakieś drogi krzyżowe, różne nabożeństwa, no to już tych trudności jest dużo więcej. Kiedy coś utrzymujemy, potrafimy e, przyjść do Jezusa, bo to się nam tak po ludzko opłaca. Jezus mówi, że przychodzimy czasami tylko dlatego, że coś chcemy, że coś potrzebujemy, ale Bóg pragnie też czegoś więcej, żebyśmy Go kochali i wierzyli w Niego, bo to jest podstawowe, co możemy zrobić: uwierzyć z serca, że Jezus jest żywy, że z wstał, że jest naszym Panem i Zbawicielem i być przy Nim zawsze, nawet wtedy, kiedy jest trochę trudno, ale nie opuszczać Go i nie traktować tylko jako Właśnie kogoś do spełniania moich zachcianek, ale kogoś więcej, jako Boga, który mnie zbawił, który przyszedł, abym miał życie wieczne.